Cześć! Dzisiaj powiemy sobie o tym, na czym budować relacje. Bo faktycznie do tej pory cały czas mówiliśmy o tym, że co zrobić, kiedy relacje się rozpadają, czy tam kiedy już jesteśmy w tych relacjach, zaczynamy te relacje, ale tak naprawdę zanim w ogóle podchodzimy do relacji, to niezależnie od tego, czy to jest nowa, czy jesteśmy po jakichś doświadczeniach, czy się tego uczymy, to punktem wyjścia zawsze jest, no relacja to jest no, tak jak budowanie domu, nie? To jest bardzo dobry przykład. I rzeczywiście to, jak my zbudujemy ją wewnętrznie, czy tam będą ledy, czy tam będą tapety, czy tam będą marmury, to wszystko bierze w łeb w momencie, kiedy się okaże, że ta nasza relacja jest zbudowana na chybotliwych fundamentach. I tutaj dość często jest tak, szczególnie jeżeli mówimy o relacjach małżeńskich, dość często jest tak, że to jest taka iskra, nie? Że przyszedł ten czas, hormony buzują i tak dalej, i tak dalej. I wtedy wchodzimy w relację i właśnie nic nie jest dla nas interesującego. My nie myślimy o Bożym świecie. Nie? To tak zawsze w szkole, jak się to trafi, to siedzimy, patrzymy w sufit, nauka nie jest ważna, sprzątanie nie jest ważne, o wszystkim zapominamy, bo teraz jesteśmy zakochani i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo fajny moment w życiu. Natomiast jeżeli to jest fundament naszej relacji, no to sobiutko, nie? To wtedy rzeczywiście, jak to wszystko przeminie z wiatrem, to już właściwie złoży nam się ta cała konstrukcja jak domek z kart. I na takim fundamencie, czy braku fundamentów, jest dziś budowanych wiele relacji. I ostatnio właśnie z koleżanką sobie rozmawialiśmy i przekonywała mnie na podstawie jakichś tam badań zrobionych w Polsce, z tego co zrozumiałem, że główną przyczyną rozpadów związków małżeńskich jest seks. Nie sama zdrada sama w sobie, tylko jakieś tam problemy z seksem, nie? Ufam, że ktoś zrobił rzetelnie te badania i tak rzeczywiście jest. No i tak prowadziliśmy sobie też taką dyskusję, jak to się dzieje, nie? To oczywiście no to jest duży, duży temat, duży kłopot i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywiście mam taką refleksję, że dziś bardzo wielu mamy podpowiadaczy, którzy mówią, jak to powinno być z tym seksem, tak fajnie i tak dalej, bo w tej zacofanej Polsce nikt o tym nie mówi, a proszę, jak Zachód fajnie o tym mówi, że można tak, że można śmak, że można owak i to w ogóle jest taki podstawowy temat i to w ogóle trzeba wcześniej się do tego przygotować i w ogóle fokus, reflektor jest skupiony tylko i wyłącznie, tak naprawdę mam wrażenie często tylko i wyłącznie na tej sferze. A ona jest bardzo ważna, natomiast to jest tak jak mówię, zaczynanie obiadu od deseru. To jest rzecz, która jest jakby ukoronowaniem. Ta mega wyjątkowa bliskość jest ukoronowaniem tego. Natomiast fundamentem relacji na pewno nie jest i nie może być sfera seksualna. To jest tak proste, że aż trudno, znaczy aż właśnie dziwię się, że teraz musimy o tym mówić, czy że o tym sam w ogóle mówię. Dlatego, że najpierw trzeba zbudować bliskość ze sobą i to jest fundament. Najpierw jest wiele innych rzeczy. Najpierw próbujemy się w różnych innych rzeczach. No, jak ktoś oglądał pianistę Polańskiego, no to czy słyszał jeszcze od swoich rodziców czy dziadków opowieści, jak ludzie wychodzili z obozów głodni, to nikt nie dawał im od razu deserów, <laughs> ciasta, tortu, dużo cukru, mimo że krzepi i tak dalej. Powoli, powolutku, powolutku musieli najpierw jakieś lekkostrawne jedzonko przyjmować. I tak samo jest z nami. Dziś mówimy, że jest kryzys relacji. Taka jest prawda, że wokół nas jest duży kryzys relacji. Jeżeli my chcemy siebie jednostkowo, czy siebie jako społeczeństwo w ogóle nakarmić, czy postawić do pionu, czy żebyśmy mogli nabrać siły w takim funkcjonowaniu normalnie relacyjnym, to musimy przyjmować najpierw pożywne, lekkostrawne posiłki. Czyli najpierw musimy budować bliskość między sobą. Najpierw musimy nauczyć się ze sobą rozmawiać, odzywać się do siebie. A wręcz w to bijemy dzisiaj. Nie? Te sposoby odzywania się do siebie są bardzo spłycone, bardzo skrócone. Nie utrzymujemy takiej naturalnej hierarchii, można by powiedzieć, czy takiej zależności, szacunku międzypokoleniowej, bo mówimy, że oczywiście wszyscy jesteśmy równi. Nie? Wszyscy <laughs> jesteśmy równi przed Panem Bogiem, to fajnie, ale dla siebie zawsze powinniśmy wychodzić z takiego założenia, że druga osoba jest kimś więcej niż ja. Nie? Jest jakby tak nadrzędną wartością. To jest bardzo dobre. Nie uważam, że należy tutaj tylko chodzić i czapkować i wbijać się w fałszywą pokorę. Ale jeżeli tak podchodzimy do drugiego człowieka, a już w ogóle na pewno w małżeństwie, no to wtedy to już nam ustawia też relacje. Więc jakby bliskość, budowanie bliskości to jest ten fundament, który pozwoli nam później przejść różne różne burze, bo rzeczywiście, tak jak <clears throat> tutaj w rozmowie z koleżanką też użyłem takiego porównania, to jest tak jakby, jeżeli od razu wchodzimy w tą sferę, powiedzmy, seksu, a nie myślimy o tej bazie, o tym fundamencie trwałym, to to jest tak, jakbyśmy się zabrali na jakiś jacht bez sternika, bez przygotowania, bez patentu żeglarskiego, po prostu, bo jest piękna pogoda i my możemy wypłynąć. I tak wyglądają wszystkie związki budowane na sferze tylko seksualnej. Jest piękna pogoda, lekki wiatereczek, słoneczko przygrzewa i jedziemy na głębie, po prostu lecimy na środek morza, bo tak będzie zawsze. I tak nam się często wydaje, tak będzie zawsze. Ale tak nie jest, to wiadomo, że pogoda jest zmienna, życie jest zmienne i burze będą, no prędzej czy później, to jest tylko kwestia czasu, nie czy, tylko kiedy będą. I w tym momencie, jeżeli my się budzimy na środku i mówimy, kurczę, nie jesteśmy kompletnie przygotowani, ja w ogóle nie wiem, jak zwijać żagiel, po co, ale nic, że w ogóle nie wiem, za co się złapać w tym momencie, bo przecież miało być fajnie. Zabrakło nam tej podstawy i dlatego tak, i tutaj jakby nie kwestionujemy tego, że są zasady przed wypłynięciem w morze. Że nie możesz sobie tak po prostu wziąć jachtu, tylko musisz zdobyć patent. Że nie możesz wyjechać sobie po prostu na ulicę, tylko musisz zdobyć prawo jazdy. I tego nikt nie kwestionuje. Natomiast jeżeli wchodzimy w relację, no dlaczego nie, od razu jedziemy, jest wolność. Nie kwestionujemy to, że trzeba zbudować ten fundament. Często tego fundamentu nie widać, nikt się do tego nie chce przykładać, bo to przecież tam jest zakopane w ziemi. Nie? Natomiast to nam pozwoli przetrwać. Przykurzy nam się związek, przykurzy nam się relacja. Nie wiem, <laughs> ściany będą brudne, odrapane. Zawsze możemy tam remontować sobie. Później przez całe życie mamy czas na remonty. Co kilka lat robimy remoncik, pach, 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 ale fundament musi stać, nie? Jeżeli nie będzie fundamentu, to jest pozamiatane już na samym wstępie. Dlatego budować relacje musimy najpierw na budowaniu bliskości, sprawdzaniu się, na ile jesteśmy, na ile się szanujemy, na ile potrafimy ze sobą być w trudnych nawet sytuacjach. Tu kiedyś graliśmy taki filmik, kiedy gdzieś tam powiedziałem tak, że nie zaczynamy od rozmowy o finansach, nie? To tam ktoś w komentarzach powiedział, że no to jest bardzo ważny temat, nie? Żebyśmy umieli ze sobą porozmawiać, jak będziemy sobie radzić w trudnych sytuacjach finansowych, jakie mamy podejście do tego. To jest ważny temat, tylko oczywiście chodziło mi wtedy, że nie mówimy, słuchaj, czym jeździsz, ile zarabiasz, bo nie wiem teraz, czy interesować się tobą, czy nie. Nie? To w tym znaczeniu mówiłem. Natomiast takie rzeczy budują fundament naszego związku, te proste rzeczy. Czy ty mi pomagasz? I patrzymy, czy jesteś skłonny mi pomagać? I wtedy możemy rzeczywiście, czy ja rzeczywiście mam w sobie coś takiego, że chcę ci pomagać w każdej trudnej sytuacji.
Bo wtedy rzeczywiście potem możemy powiedzieć, ślubuję Ci miłość, wierność, uczciwość oraz że Cię nie opuszczę w każdej na dobre i na złe i tak dalej. Wtedy możemy to rzeczywiście powiedzieć, jeżeli my zbudujemy ten fundament i powiedzieć, słuchaj, tu żadna burza, żaden wiatr, żaden huragan nam tego nie zmiecie. To po prostu jest wtedy tak, nie? Ale to musimy tego wszystkiego doświadczyć. <laughs> A potem gdzieś na końcu, bach, bach, w tym domku wybudowanym światełko i zająć się sprawą tej sfery seksualnej już jako ukoronowanie tego naszego związku, a nie jako start. Dobrego dnia.